Eee, zaprosiłbym tu Dorotkę, ona nam to pokaże co nieco. Wywołamy ją, mam na, wywołamy ją do tablicy. Mówi, że odrobiła zadanie domowe.
Macie. Szukam.
To szukaj dalej. W czasie jesteśmy.
Zaczynamy.
Tak, zaczynamy. Dawid.
Słuchajcie, działo się, oj działo. W wyniku obrad walnego zebrania Krakowskiego Klubu Morsa Kaloryfer wyłonił się nowy zarząd. Nie słychać? E, słuchajcie, wyłonił się nowy zarząd. Prezes klubu Marcin Żywiński, jak widać.
Brawo dla Marcina.
Wiceprezes Danuta Kwatera, też pięknie. I mamy skarbnika Adę Dudek. Super! Poznajecie?
Janusz jak Bond, kurwa.
No poznajecie czy nie?
Śmiało, śmiało.
No zgadywać. Janusz Oleński, Bartłomiej Boksa, Monika Szewczyk.
To jest ten największy trzon.
Słuchajcie, możemy się pochwalić tym, że sto osiemdziesiąt dwie osoby identyfikują się z ideą zimowych kąpieli. Tylu członków ma Kaloryfer na dzień drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Działo się dnia dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w królewskim mieście Krakowie. Dziki autobus. Kolejnym fajnym wydarzeniem we wrześniu była wycieczka nosząca miano dzikiego autobusu. Jedźże z nami na wycieczkę. Tak nas zachęcali. No to pojechaliśmy. To było jesienne, dzikie pływanie w kilku zbiornikach na Śląsku i w Małopolsce. Mimo strug deszczu, dzielnie i z uśmiechem na ustach zdobywaliśmy jeziora Chechło, Balaton, Sosina i Kryspinów. Całość wycieczki uzupełniła obecność gościa specjalnego Leszka Naziemca, który opowiadał o swojej ostatniej wyprawie, podczas której to pokonał wpław dwustupięćdziesięciokilometrowy odcinek rzeki Yukon. Było dziko, mokro, ale jak zawsze w doborowym towarzystwie. Słuchajcie, działo się dnia siódmego października zeszłego roku. Jacht Klub Polski.
Tu jest, tu jest trójka! Tu jest trójka!
Tu jest trójka, tak!
Za usterki przepraszamy. A kara będzie długa i uciążliwa, nie?
Słuchajcie, bo przenieśliśmy się w czasie, no.
No właśnie, cofnęliśmy się w czasie i dlatego te daty są troszkę nieaktualne.
Słuchajcie, siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nasz klub brał udział i współorganizował uroczyste zakończenie sezonu żeglarskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego na zaproszenie Yacht Club Polski Kraków. Co to był za piknik? Co tam się działo? Mogliśmy podziwiać piękne żagle uczestników zawodów na tle meandrów naszej królowej rzek Wisły. Pogoda nie zawiodła. Również każdy uczestnik mógł sobie przypomnieć zasady działania pierwszej pomocy i wrzucić coś na ruszt. Dla chętnych było nawet układanie klocków i malowanie twarzy. Jak się okazało, nie tylko najmłodsi uczestnicy imprezy byli na to chętni. Zabawa była przednia. Ahoj, przygodo i do zobaczenia następnym razem.
Skąd ją znam? Pierun jeden.
Słuchajcie, działo się dnia trzynastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w żywieckim mieście Zarzeczu. Oj, działo się, działo. Zaczęło trzynastego października, a skończyło piętnastego. I nie działo się w Krakowie, a w Zarzeczu nad Jeziorem Żywieckim. Trzy dni zabawy, konkursów, tańców, śpiewów i ogólnie pojętej integracji klubowej, także tej zakrapianej. Co by tradycji stało się zadość, kąpiel w jeziorze też była i to z przeszkodami. Więcej słów nie trzeba, gdyż pomysłodawcami i organizatorami była nasza kurakowa rodzina w składzie Agnieszka Kogut, Maciej Kogut, Gerard Kogut.
Dziękujemy. Polecamy się na zaś, już nad tym pracujemy.
Czapki z głów mieli Państwo. Kto nie był, niech żałuje. Nic dwa razy się nie zdarza. Słuchajcie, dwudziestego drugiego październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Rozpoczęcie sezonu morsowego. To było to, na co wszyscy klubowicze czekali. Nastąpiło uroczyste rozpoczęcie sezonu morsowego Kaloryfer dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Stawiliśmy się tłumnie na bagrach i po rozgrzewce przywitaliśmy wody naszego macierzystego jeziora. Cóż ta była za radość móc znów trząść się z zimna. Powitaliśmy również kilkudziesięciu nowych członków klubu, nieustraszonych zdobywców Żaka. W tym dniu towarzyszyło nam Stowarzyszenie Dog Rescue, które wspomaga naszych braci mniejszych, a my wspomagamy ich karmą, kocykami i zabawkami dla podopiecznych stowarzyszenia. Patronką, zwierzolubnym człowiekiem i aniołem, który wspiera futrzastych przyjaciół, jest nasza klubowa koleżanka Agnieszka Naworyta. Słuchajcie, czwartego listopada, Królewskie Miasto Kraków. Kolejny raz, kolejna akcja Pomaganie mamy we krwi, czyli dzielimy się darem najwyższej wartości. To nasza akcja krwiodawstwa. Ogrom pozytywnej energii, uśmiechy i chęć udzielenia bezinteresownej pomocy drugiemu człowiekowi. Tak zawsze wyglądają te akcje. Nasza klubowa grupa krwiożerczych morsów pod batutą Szczepana Wadowskiego robi wielką robotę przy organizacji tego wydarzenia. Tradycyjnie, jak to u nas bywa, nikt z pustym brzuszkiem się nie ostał. Nasza klubowa krwinka w pocie czoła, dosłownie w pocie czoła, Zapraszała, nawoływała i zachęcała do uczestnictwa. Dzięki temu zebraliśmy rekordową ilość krwi. Naszym działaniom przyklasnął nie kto inny jak sam pan Andrzej Sikorowski, wspaniały krakowski artysta. Naszą wcześniejszą lipcową akcję wspomagała królowa polskiej sceny muzycznej, niezastąpiona Maryla Rodowicz. Natomiast trzeciego marca bieżącego roku aktor Piotr Cyrwus. Wtedy też padł kolejny nasz rekord, szesnaście litrów i dwieście mililitrów świeżutkiej krwi. Takich mamy patronów krwiodawstwa w naszym klubie, a szykują się następni i patroni, i krwiodawcy, i wspaniali organizatorzy. Kolejna akcja czternastego lipca.
Brawo dla całej sekcji Piotrek Morsów.
dziewiętnastego listopada dwudziesty trzeci rok. Sąsiedzkie miasto Kryspinów. Około dwustu osób uczestniczyło i wystartowało w czwartej edycji charytatywnego biegu z wąsem. Akcja ma na celu propagowanie badań u mężczyzn w kierunku zapobiegania nowotworu jąder. Do pokonania było pięć kilometrów. Oprócz biegaczy były też kijki, a wszyscy z zarostem na twarzy. Małe, duże, różowe, niebieskie, zakręcone i sumiaste. Wszystkie rodzaje wąsa. Na mecie na każdego czekał medal i buziak. Cały klub zaangażował się w realizację wydarzenia. W okamgnieniu zbudowaliśmy miasteczko, fotoradary i oczywiście strefę gastro. Finał akcji to wspólna morsowa kąpiel w zalewach Kryspinów, yy, w wodach Zalewu Kryspinów. Jak zawsze yy, wspomogło nas wielu darczyńców, sponsorów i ludzi dobrej woli, choćby wymienić tu Urząd Gminy Liszki czy T V P trzy Kraków. Pomysłodawcą tego zamieszania jest nasz prezes Marcin Żywiński. Dzielnie wspiera go w tym i koordynuje działanie jego małżonka Joanna, bez której prezes sam nie dałby rady. No wiadomo. A my już...
Marcin, te brawa to nie dla ciebie, to dla Asi. <laughs>
Słuchajcie, a my już czeszemy wąsy i czekamy na kolejną edycję.
Jak przyklei!
Słuchajcie, działo się...
To będzie dobry widok. <laughs>
Działo się dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w królewskim mieście Krakowie. Tak szybko zleciało, tyle się wydarzyło. Świętowaliśmy uroczyście i z pompą dwudziestą drugą rocznicę założenia Krakowskiego Klubu Morsów Kaloryfer. W tym dniu również ochrzciliśmy nowych członków klubu, zwyczajowo zwanych świeżakami. O tym wydarzeniu dowiedział się sam święty Mikołaj i zaszczycił nas swoją obecnością. Hojnie obdarował wszystkich grzecznych. Była okazja do wspomnień, rozmów i uśmiechu. Był tort, przemówienia i łzy radości. Na uroczystość przybyło wielu przyjaciół i sympatyków klubu, w tym sam ojciec założyciel Michał Pieprzyca. Jesteśmy wdzięczni. Będziemy dalej wspólnymi siłami rozwijać, wzbogacać i umacniać naszą wspólną kaloryferową rodzinę.
Wigilia. Jak co roku spotykamy się wszyscy na Wigilii klubowej. Każdy z jedzeniem dla siebie i sąsiada. Barszczyk, uszka, pierogi, śledzie, rybki i mnóstwo słodkości. Zawsze jest też dodatkowy talerzyk dla zbłąkanego wędrowca. Wstąpił w nas więc duch świąt i obżarstwa. W ciepłej i świątecznej atmosferze składaliśmy sobie życzenia zdrowia i miłości i tego, byśmy do końca świata mogli wspólnie zażywać zimnych kąpieli. Jedność i wspólnota. Uśmiech i chęć pomocy. Wspólne inicjatywy. Taki jest nasz klub i niech się nie zmienia. Recepta na cudowne święta? Robić to, co się lubi, z ludźmi, których się kocha. Słuchajcie, nasza sztandarowa klubowa impreza. Przeciągnij smoka przez Wisłę. Ze wszech stron przybywają śmiałkowie, by zmierzyć się z zimnym nurtem królowej polskich rzek Wisły. Oczywiście największą atrakcją jest to, że nasza klubowa smoczyca Matylda przemierza rzekę wraz ze śmiałkami. Wydarzeniu zawsze towarzyszy przygotowanie damy tak, by dumnie reprezentowała Gród Kraka. Czerwone korale, czerwone usta, chusta krakowska i dama gotowa. Członkowie klubu i goście z zaprzyjaźnionych klubów bez problemu towarzyszyli Matyldzie w odmętach Wisły. Jak zawsze towarzyszyli nam również darczyńcy i sponsorzy, a honorowy patronat objął pan prezydent Krakowa Jacek Majchrowski. Był uśmiech i gorąca grochówka dla pływaków, a rodowita i przystrojona na tę okazję krakowianka rozdawała medale i buziaki. W takiej atmosferze odbyła się impreza zwana Przeciągnij Smoka przez Wisłę, szesnasta edycja. Dziękujemy i zapraszamy za rok. Działo się dnia dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w, Krakow- w Królewskim Mieście Krakowie. Wspólnie z naszymi przyjaciółmi, z klubem żeglarskim Horn Kraków oraz firmą Wisman po raz czternasty graliśmy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to trzydziesty drugi finał WOŚP, w którym Kaloryfer ma, miał swój udział. Nie obyło się też bez kąpieli klubowej. Wspólnie uczestniczyliśmy w najbardziej odjechanej kąpieli w rytmach jazz, blues and rock and roll pod hasłem Tu wszystko jest ok. Mieliśmy puszki WOŚP i aukcje internetowe. Ale najważniejszą puszkę trzymała nasza klubowa kobieta smok, kobieta orkiestra, nie kto inny jak sama Małgorzata Dworzecka,
Brawo! Brawo, Luczka!
która ma serce większe jak wszystkie puszki świata razem wzięte oczywiście. Mało tego, mieliśmy i mamy naszego prywatnego i niepowtarzalnego owsiaka. Jedyny w swoim rodzaju Maciej Kogut wraz z małżonką Agnieszką przeprowadzili w sposób mistrzowski licytację i całą imprezę, a brać kaloryferowa hojnie wpłacała i licytowała fanty. Dzięki wysiłkowi nas wszystkich pobiliśmy rekord zbiórki. Łącznie zebraliśmy ponad trzydzieści pięć tysięcy złotych. Takie rzeczy tylko z kaloryferem. Duma nas rozpiera i serca się radują.
Działo się dnia ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w nadmorskim mieście Mielnie. Jak jest w Mielnie, każdy wie. Ten, kto był, a my byliśmy od ósmego do jedenastego lutego.
Znam ją.
W tym roku aż sześćdziesięciu dziewięciu klaunów reprezentowało nasz klub w zimowej stolicy morsów. Z wielkim zaangażowaniem braliśmy udział we wszystkich konkurencjach, między innymi w pięciokilometrowym biegu śniadaniowym i Morsmagedonie. Bawiliśmy się na balu i rywalizowaliśmy w konkurencjach na plaży. Był pot, krew i łzy szczęścia. Wielkie brawa dla naszego kolegi Kuby Szczęśniaka za zajęcie trzeciego miejsca w Morsmagedonie. Słuchajcie, wielkie brawa dla naszej smoczycy Matyldy, która została zaślubiona z falami Bałtyku. I wielkie brawa dla nas wszystkich za wysiłek i zaangażowanie w zwycięstwo w turnieju mrozoodpornych. Zdobyliśmy pierwsze miejsce i klucze do Mielna.
Słuchajcie, a to nie wszystko, to jeszcze jest nie wszystko.
Słuchajcie, mamy szesnastego marca tego roku. Spływ morsów. Grupa trzydziestu trzech śmiałków wzięła udział w siódmym krakowskim spływie morsów, pokonując dystans pięćset lub tysiąc pięćset metrów. Płynęli pod mostem Wandy, a na mecie czekała na nich też Wanda, ta co nie chciała Niemca, ale za to wszystkich uczestników obdarowała medalami i pamiątkowym zdjęciem. Na koniec na wszystkich czekała uczta godna królów. Jak zawsze dopisali uczestnicy i organizatorzy, bawiliśmy się oczywiście w Jacht Klubie Polska. Koniec zimy. Łza się wokół zakręciła, ale za to w cudownych okolicznościach przyrody powitaliśmy wiosnę i świętowaliśmy wielkanocne jajeczko. Babki, mazurki, ciasta, sałatki i wszechobecne jajka. Stoły się uginały, a my kolejny raz razem spędziliśmy fantastyczny czas. Lato szybko minie i znów cała brać wspólnie będzie moczyć tyłki w zimnej wodzie. Do zobaczenia w następnym sezonie. I to jest motto naszego klubu. Słuchajcie, ja tylko trzy słowa na koniec. Chciałam wam powiedzieć, że nasza sekcja Kronika e, chciała wam pokazać zarys takiej kroniki, jaką tworzymy. Nie sposób oczywiście tutaj wymienić wszystko i wszystkich, ale bądźcie pewni, że nie zapominamy o wszystkich aktywnościach i działaniach, jakie podejmujecie. Mogę tylko wspomnieć o projektach Morsowanie to pasja i zdrowie, maratonach pływackich, sztafetach, spływach, kajakach, sprzątaniu, biegach, rowerach i w górskich wędrówkach. Jesteśmy medialni, mamy TikTok, Instagrama i YouTube. Jesteśmy gwiazdami telewizji i radia. Co więcej, sami z wami to tworzymy to radio i audycje radiowe oraz piękne zdjęcia, które mogliście tu w niewielkim stopniu podziwiać. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. To już wszystko, co chcieliśmy wam pokazać.
Wielkie brawa. Wielkie brawa dla całej sekcji Archeo. Archeo rządzi, Archeo radzi, nigdy cię nie zdradzi.